Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is Coming, pochwycenie jest blisko. Dzisiaj bardzo ważny filmik, chyba jak każdy mi się wydaje, bo zawsze coś tam jest coś bardzo ważnego. Dziewczyna, którą mówiłam Wam, polecałam, żeby się tak samo słuchać. Oczywiście nie, że tylko jej słuchać, ale ogólnie ma dar proroczy, która mieszka w USA, Kamil Hendrik chyba się nazywa, nie pamiętam teraz jej nazwiska zwłaszcza. Powiedziała, taki miała sen, czy tam od Boga wizję, czy cokolwiek słowo, że będzie wojna między USA a Rosją i podawali teraz oficjalnie w, że tak powiem, wiadomości 6 czerwca. Wysyłam Wam oczywiście link pod tym filmikiem, więc sobie obejrzycie, że Rosja szykuje się do wojny nuklearnej z USA, że uznała ją od teraz, że jest tak samo wrogiem numer 1. Więc skończy się z pewnością wojna na Ukrainie i będą chcieli atakować właśnie USA. Dlatego mówiłam, czuwajcie, tak samo w moim filmiku, bo jest naprawdę wszystko bardzo, bardzo blisko. Po drugie, kiedyś też Wam mówiłam albo nie mówiłam, żeby modlić się o USA, bo po prostu odczuwałam duchowo, żeby modlić się za ten kraj, ponieważ naprawdę idzie w bardzo złą stronę. Zresztą każdy idzie w złą stronę, ale przeważnie on, bo to wiadomo, od nich idzie te wszystkie pozostałe inne rzeczy takie. Nowinki, tak samo jak i od Chin. Także módlmy się, czuwajmy, słuchajcie, filmik naprawdę jest mocny. I jej ogólnie, nie wszystkim się może bym zgadzała, ale ona naprawdę przeżyła post 40-dniowy, więc wierzę, że Bóg takie osoby jeszcze bardziej docenia, że chcą po prostu one Bogu służyć, by przekazywać niestety, by przekazywać rzeczy tutaj dla nas. Oczywiście nie wszyscy muszą to przechodzić, bo każdy do czegoś innego jest, więc nie są gorsi od niej, czy tam ode mnie, czy cokolwiek w ogóle innego. Ale pamiętajmy o tym, że warto takie osoby właśnie jakby no, patrzeć na takie osoby, bo one naprawdę chcą, więc my też chcemy do Pana Boga bliżej przychodzić, ale niektórzy mają inne rzeczy do po prostu do wykonania. Także bardzo Was zachęcam, byście posłuchali tego proroctwa, które ona po prostu, które się wypełniło. To jest tylko film 2-3 minutowy i naprawdę się wydarzyło. Czyli dzieje się coś na rzeczy bardzo poważnego. Co Wam tak samo też powiedziałam, mniej więcej tak jakby z takich przecieków, że tak ustawiają te bomby nuklearne w różnych innych państwach, by właśnie zaatakować niestety USA. Także do usłyszenia. Nie, to nie jest po to oczywiście, by kogoś straszyć. To jest dla tych, którzy czekają na pochwycenie, którzy wiem, że są gotowi, by właśnie tutaj się budować razem, że Bóg używa nas, byśmy przekazywali sobie mniej więcej jakiekolwiek wieści, co się ma teraz wydarzyć między tymi jakimiś czasami, sezonami, które mają nadejść, byśmy naprawdę mogli po prostu działać i mówić ludziom, że mają pokutować, jak to robił Jan Chrzciciel, Eliasz, Jeremiasz, Izajasz i tak dalej, i pozostali inni prorocy, którzy naprawdę ostrzegali lud, ostrzegali innych osób, nie po to, by straszyć, ale po to, by ludzie się naprawdę w końcu, słuchajcie, opamiętali. A ludzie tego, wiadomo, oczywiście nie chcą słuchać. Także to jest na tyle. Do usłyszenia. Bye. <laughs> Z Bogiem.